Dzień dobry, cześć i czołem, tutaj Tobiasz i niezwykły, jak na chiński sprzęt, motocykl, a więc Barton N X T trzysta. N X T trzysta to czterosuwowy motocykl enduro o pojemności trzystu centymetrów sześciennych, chłodzony cieczą, osiemnastka z tyłu, dwadzieścia jeden z przodu. W pełni regulowany zawias z przodu, w pełni regulowany zawias z tyłu. Mamy rozrusznik, mamy kopkę, mamy chłodzenie cieczą, tak jak powiedziałem, i całkiem niezły wygląd. A dzisiaj jestem na torze Buczek, na torze Super Enduro, na torze Enduro albo Cross Country, jak to tam woli, i testuję ten sprzęt. Test trochę dziwny, bo tak naprawdę ten motocykl nie został stworzony do jeżdżenia w takich warunkach, ale tor w Buczku jest o tyle fajny, że może tu jeździć osoba początkująca i może tu jeździć osoba bardzo zaawansowana. Tam jeszcze dodatkowo mamy sekcję motocrossową, także można pojechać troszeczkę szybciej, troszeczkę się wybić i sprawdzamy, jak jeździ N X T trzysta. Mamy wreszcie alternatywę dla M Z K dwieście pięćdziesiąt, który był motocyklem typowo dla początkujących osób, a tutaj mamy motocykl już dla bardziej zaawansowanych riderów. trzysta centymetrów, dwadzieścia sześć koni, chłodzenie cieczą, w pełni regulowane zawieszenie, może nie najwyższych lotów, ale nadal da się z nim coś tam zrobić, żeby dało się jeździć. A oprócz tego całkiem niezłe wyposażenie. Mamy lampę, czyli możemy sobie oświetlać, jak ktoś lubi gonić gdzieś, yy, poza torem. Mamy klamki, niełamki, więc jest to już wartość dodana. Mamy ładne piasty, szprychy oczywiście i niezłe obręcze. Wyglądają na bardziej odporne niż w M Z K dwieście pięćdziesiąt, które, no nie ukrywam, że lubią się krzywić. Barton posłuchał naszych chyba wszystkich recenzji poprzednich, wszystkich redakcji, osób, które kupiły ten motocykl i wyposażył koła w trzymaki, więc jeszcze już drugi dzień testuję, drugi dzień ten sprzęt, jeszcze nie złapałem żadnego kapcia, nie ściąłem wętla, chociaż jeżdżę na niskim ciśnieniu, więc yy... Klasyka. Jak sobie sam nie przykręcisz, to nikt tego za ciebie nie zrobi. Chwała im za to i...
Jakie wymagania jeszcze, ja to dźwigam, a stoi i marudzi.
<laughs> No i właśnie, no, że tak powiem, Kacperku,
Ty to po prostu ładnie później montujesz i tak to wychodzi.
myślę, że jest to pierwsza wada tego motocykla, czyli waga. I sam fakt, że jeżdżę już drugi dzień po tym torze i go jeszcze nie popsułem, jest dosyć istotną uwagą, bo bardzo często miałem tak, że jeździłem motocyklem chińskim enduro, czy tam jakimś terenowym i pierwszego dnia to świeca się wysypała, a to cewka zapłonowa, to kapcie, a to koło, a to coś urwałem, a to nie było płynu, a to oleju i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na razie wszystko działa tak jak powinno, jeszcze nic nie popsułem. Mm, wady, wady, muszą być jakieś wady, przecież coś zobaczyłem.
No i po rękawiczce. Wydech jest ciepły, wierzyłbyś? N X T trzysta ma słabszy hamulec tylny niż dwieście pięćdziesiąt. Mówię o M Z K dwieście pięćdziesiąt. Jeżeli chcesz kopnąć starter, to musisz sobie podnieść podnóżek i wtedy kopać i odpalać. Nie jest to jakieś problematyczne, bo nikt tym motocyklem raczej w zawodach nie będzie startować, no ale trzeba o tym pamiętać. Poza tym stacyjka. Trzeba pamiętać, żeby ją wyłączyć. Przecież nie mamy żadnych kontrolek, więc hmm, no, no dobrze ją wyłączać, żeby baterii sobie nie popsuć. To, co mogę na pewno zrobić, to porównać N X T trzysta do poprzednika, czyli do M Z K dwieście pięćdziesiąt, czyli do jednostki chłodzonej olejem, powietrzem i dużo prostszego motocykla enduro, dużo prostszego i dla osób typowo początkujących. Tutaj mamy motocykl, który będzie fajną przesiadką między dorosłym endurakiem, a właśnie M Z K dwieście pięćdziesiąt, o którym mówiłem, że jest właśnie dla początkujących. Mamy więcej mocy, dwadzieścia sześć koni, większą pojemność, trzysta centymetrów sześciennych w czterosuwie, lepszą reakcję na gaz, chociaż nie idealną. Znowu nie mamy pompki przyspieszacza na gaźniku i znowu go tam troszeczkę dławi z dołu, ale jak przejdziemy już przez to zdławienie, chodzi mi o takie bardzo szybkie odkręcenia gazu przed na przykład takimi przeszkodami jak tutaj. Problemy z zawieszeniem miałem na samym początku, motocykl był tapczanem, utwardziłem go, muszę jeszcze nad tym popracować, bo jest teraz za twardy przy lądowaniach. Ty! Zawias jest tak miękki, że się jechać nie da. Masakra jest, poduszkowiec.
Da się to ustawić?
Co?
Da się.
No ma regulację, będę uregulował, bo przecież się zabije. Pierwsze kółko za mną, ale nie da się jeździć, trzeba przeregulować zawieszenie, jest taki poduszkowiec, że wpadasz w dziurę i cię katapultuje w powietrze. No dobra, trzy sztuki i powinno być git. No dobra, cztery dla pewności. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, pięć. Natomiast to, na co też trzeba zwrócić uwagę, to fakt, że w ramie tego motocykla znajduje się moim zdaniem typowo szosowy silnik o szosowych przełożeniach, natomiast ten charakter enduro uzyskali poprzez przeniesienie. Sprzęt dostał zębatkę enduro, dostał duże koło zębate z tyłu i biegi są bardzo krótkie, dlatego tutaj na tym torze jest spoko. Natomiast tam z tyłu, na tym torze enduro trzeba troszeczkę powachlować biegami, żeby po prostu jechać z jakąś tam prędkością. Kolejna sprawa to waga. sto trzydzieści osiem kilogramów jest to sporo jak na motocykl tego typu i jest to sporo jak na jeżdżenie po takim torze tutaj, który zajmu-, znajduje się za mną. Czuć tą masę, czuć ją nawet w momencie, kiedy wstawiamy motocykl na krzesełko, na stołek. Plastiki, jak to w motocyklu ze wschodu. Nie urywają czterech liter, ale nie są tragiczne. Wy-, wygląda to całkiem nieźle i tutaj nawet chłopaki, którzy już jeżdżą po torze, e, sami byli zdziwieni, że ten motocykl dosyć fajnie wygląda.
Znaczy przede wszystkim byli zdziwieni ceną, jak zobaczyli go z daleka, przyszli, obejrzeli i jak powiedziałeś im cenę, to wtedy był każdy zdziwiony i, i myślę, że to jest najważniejsze w tym, nie?
Tutaj mamy sprzęt za dwanaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz w promocji, normalnie tam za trzynaście coś z groszem, nieważne.
Daję piątkę i się godzimy.
O kurna, panie, sprzedane. Ważne jest to, że jest sprzęt nowy, ważne, że ma rok gwarancji i możecie ją rozszerzyć na dwa lata za dwieście złotych. Więc jest to dosyć ważne, szczególnie jeżeli chcesz, chciałbyś, nie wiem, może nawet nie wiesz, że chcesz, ale chciałbyś się spróbować i zobaczyć, czy nadajesz się. Każdy się nadaje, ale może się nie nadajesz, bo ci się nie chce do jazdy po takich miejscach. Uwierzcie mi, że naprawdę warto i naprawdę się warto skonfrontować z tym wszystkim, bo, no bo są to fajne rzeczy po prostu. I jeżeli myślisz o tym, żeby kupić enduraka, to może zacznij od tego. Nie jest to już dla najbardziej początkujących osób, ale dla takich, co już kiedyś coś pojeździły, ale nadal to nie jest motocykl japoński czy austriacki, więc weź to pod uwagę. Wydech. No motor gada całkiem rasowo, powiem wam szczerze. I całkiem nieźle się prezentuje tutaj. I fajną rzeczą na pewno jest fakt, że bardzo zwraca na siebie uwagę, ale zwraca na siebie uwagę w ten sposób, że nie powoduje śmiechu innych uczestników toru. Wszyscy raczej podchodzą do niego pozytywnie i ma pozytywny odbiór, dlatego że każdy, kto jeździ po torze, każdy, kto kiedyś zaczynał, wie, że ten sport nie należy do najtańszych. I ja chyba zaraz zacznę dalej trenować, także trzymajcie za mnie kciuki, żebym się nie połamał. Niedługo cały film, pełny film o N X T trzysta na naszym YouTubie. Obserwujcie, śledźcie naszego YouTube'a, wpadajcie tam i oglądajcie. Trzymajcie się, cześć i pa!